Cześć, witajcie. Dzisiaj Kia Ceed, zapraszam. Prezentowany egzemplarz to stuczterdziestokonny hatchback w wersji M, silnik jeden pięć połączony z siedmiobiegowym automatem D C T. I moim zdaniem jest to bardzo popularny i praktyczny hatchback, niczym szczególnym nie wyróżniający się z tłumu, który do niedawna miał sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, a w tej chwili w odmianie jeden pięć ma sto czterdzieści koni. Niestety moc zredukowano, żeby spełnić wymagania aktualnych norm emisji. A ja w tej dzisiejszej recenzji postaram się sprawdzić, czy ten stuczterdziestokonny wariant jest odpowiednio dynamiczny do codziennej eksploatacji, mając na uwadze to, że sam jeżdżę i trzydzieści jeden pięć D P I o mocy stu dziesięciu koni, a moja żona jeździ Exceedem jeden pięć T G D I o mocy stu sześćdziesięciu koni. Oto i serce dzisiaj prezentowanego Ceeda. jeden pięć T G D I sto czterdzieści koni, dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometry maksymalnego momentu obrotowego, dostępne w zakresie prędkości obrotowej od tysiąc pięćset do trzy tysiące. Sporo miejsca z przodu, wszystko ładnie upakowane, lśni, z tego względu lśni, że jeździmy dopiero nim od dwóch dni, samochód wcześniej nie był eksploatowany. Znów jestem pierwszym, który może nim jeździć. W tym miejscu widać, co jest, a wiecie, co lubię. Zajrzyjmy zatem do kufra, trzysta dziewięćdziesiąt pięć litrów pojemności. Aktualnie w sprzedaży są wersje S, M, L i G T Line. Dlaczego o tym mówię? W podstawowej wersji S ten kufer nie jest dwudzielny. Od wersji M mamy taką ładną, sztywną półkę, podwójna podłoga, co kto woli. Przy takim ustawieniu, jeżeli rozłożysz oparcie tylnej kanapy, to mamy płaską podłogę. Jeżeli potrzebujesz głębokiego kufra, no to półka niżej, kufer głęboki i dobrze, że jest zapasówka. W tym miejscu również sztywna przegroda, półka po prawej stronie, półka po lewej stronie, w tym miejscu lampka, haczyk z lewej strony i haczyk z prawej strony. Wewnątrz, jak to w Ceedzie, nie jednym już jeździłem, pozycja ergonomiczna, odpowiednia ilość miejsca, myślę dla czterech osób, kolumna kierownicy regulowana w dwóch płaszczyznach, fotel regulowany również w wielu płaszczyznach, co prawda mechanicznie, ale nie elektrycznie, no ale od tej wersji nie wymagajmy, żeby była elektryka. Dobre multimedia, dobre materiały, za chwilkę szerzej o tym. Już wsiadam za siebie, zobaczcie, jak to wygląda w drugim rzędzie. Z tyłu mieszczę się bez problemu, po raz enty powiem metr osiemdziesiąt osiem. Znów pewnie się odezwą niedowiarki, które stwierdzą, jak to jest możliwe, że w każdym samochodzie się mieszczę. No tak to jest, że się mieszczę, nie jestem jakimś wysportowanym człowiekiem, ale mieszczę się bez problemu. Gazetownik w tym miejscu. Czy tu można podróżować w trójkę osób mojej postury? Można. Prawie że przycieram łysiną o podsufitkę, czyli myślę, że wygodnie będzie gdzieś do metr osiemdziesiąt pięć. Nie jest to wygodne miejsce, mam na myśli plecy i tyłek, ale na krótkich odcinkach można. Jeśli chodzi o isofiksy, są tylko z tyłu, w dwóch miejscach. Co tu jeszcze? Rozkładany podłokietnik, dwa uchwyty na napoje, brak przebicia do kufra i wiadomo, że można złożyć oparcie jedna trzecia, dwie trzecie. W wersji M jest U S B C, nawiewów brak. Wnętrze wykonane z materiałów dobrej jakości, nie jest tu ani przesadnie miękko, ale absolutnie nie jest twardo. Ładne przeszycie, całość robi dobre wrażenie. W wersji M w tym miejscu lampeczki, podobno w S C nie ma. W tym miejscu schowek zwyczajowo wykorzystywany do okularów, czego nie było w niedawno prezentowanym Sorento, mogliście zauważyć. Tutaj dwie lampki, kolejna lampka z tyłu, także pod tym względem nie szczędzili. W niektórych samochodach szczędzą na lampkach, w Kii Ceed nie szczędzą. W tym miejscu bardzo duży schowek, niestety nie jest miękko wyściełany. Tutaj półeczka, tutaj półeczka, dwa uchwyty na napoje, miękki podłokietnik I dosyć głęboki schowek w tym miejscu. Ładna dźwignia automatu siedem D C T, ręczny w tej wersji mechaniczny. Elegancko przeszyta kierownica, skórzana. Powiem, że jest droższa niż reszta deski rozdzielczej. Na szczęście piano black tylko gdzieniegdzie, w tym miejscu troszkę, w tym miejscu troszkę i w tym miejscu troszkę i bardzo dobrze, że jest go niewiele. Drzwi otwierają się dosyć szeroko, sporo brakuje do kąta prostego, ale fotelik, myślę, bez problemu da się wpiąć w isofiksy. Boczek drzwi tylnych, tu jest generalnie twardo, tu jest tkanina, tu jest twardo, niewielka kieszeń. Jeśli chodzi o boczek drzwi przednich, nieco lepsza jakość materiału w tym miejscu, tu również tkanina, a tu mocno twardo, tak jak z tyłu. Prezentowany egzemplarz jeździ na szesnastkach, taki wzór alufelg, Michałki dwieście pięć pięćdziesiąt pięć na szesnaście rozmiar ogumienia. W M C kluczyk z tradycyjnym grotem, tradycyjna stacyjka. Głośność pracy dmuchawy, pierwszy, drugi stopień absolutnie nic nie słyszę. Od trzeciego stopnia delikatnie słyszalna. Silnik pracuje, ale bardzo cicho. Zakres pracy to osiem stopni. Przy ósmym stopniu jest głośno, ale przy tym jest też niezły huragan. W podstawowej wersji S jest klima manualna, tu jest automatyczna dwustrefowa, ale każdy wariant Kia Ceed posiada duży telewizor, posiada aplikacje samochodowe Android Auto, CarPlay i bardzo fajnie, a do tego jeszcze siedem lat bezpłatnej aktualizacji map nawigacji. Obraz z kamery cofania, dobra jakość jak na cenę samochodu, linie statyczne, linie dynamiczne. To wszystko, co ułatwia manewrowanie, jest na pokładzie Ceeda. Jak pozbyć się gongów? No nie jest tak łatwo jak w nowym Sorento, gdzie wystarczyło nacisnąć ten przycisk, co mogliście oglądać w filmie o Sorento. No niestety, tu tylko i wyłącznie mogę sobie wyciszyć i tak już ściszone radio, a w Sorento w ten sposób mogłem się pozbyć gongów. Tu jest prosto, ale tam było łatwiej. Ustawienia, pojazd, ograniczenie prędkości i informacja, a nie ostrzeżenie. I w tym momencie pozbyłem się gongów. Niestety po każdym uruchomieniu, wiadomo, trzeba od nowa przeklikiwać menu. Również przez siedem lat bezpłatnie są usługi Kia Connect. Możemy to sprawdzić. Sport dla fanów sportu. Jeżeli ktoś interesuje się golfem, nie Volkswagenem, a tą dyscypliną sportu, to wszystkie informacje ma live. Proszę bardzo, David Ravetto aktualnie prowadzi. Wszystko podane jak na dłoni. Także jak interesujesz się golfem, to Kia Ceed również jest dla Ciebie. Ale nie każdy interesuje się golfem, a piłką kopaną u nas interesują się rzesze kibiców. Piłka nożna, aktualne wyniki w Eredivisie, La Liga, Ligue jeden, Premier League, Serie A. No proszę, jaki wybór. Oczywiście naszej ekstraklasy nie ma, bo lepiej się o niej nie wypowiadać, ale Serie A. Jeszcze mecze dzisiaj się nie rozpoczęły, mamy siedemnastą pięćdziesiąt, mecze rozpoczynają się o osiemnastej trzydzieści. Także jak jesteś fanem piłki nożnej, to w usługach Kia Live odnajdziesz wyniki meczów. Tak jeszcze króciutko dodam, że fajnie, że są fizyczne przyciski. To się przydaje, nie każdy lubi klikać dotykowo. W tym miejscu przycisk, za pomocą którego możemy bezpośrednio wywołać sobie obraz z kamery.
A w tym miejscu przycisk do trybu sportowego. Na razie będziemy jeździć w normalu. No i start, stop, off. Robię tak zawsze w każdym samochodzie i w tym dobrze, że ten przycisk w tym miejscu się tu znajduje. Wspominałem o gnieździe U S B typu C z tyłu. Z przodu mamy U S B C, normalne U S B i dwunastowoltowe o mocy sto osiemdziesiąt watów. Jedzie bardzo nisko, mówię oczywiście o obrotach sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć na godzinę, aktualnie tysiąc czterysta na obrotomierzu, niziutko. Jak na benzynę to całkiem niziutko, spójrzcie na jego łączny przebieg dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, a gdy otrzymałem go do recenzji, miał trzydzieści kilka. W tym miejscu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Kia Nowicki Kalisz za udostępnienie mi tego Ceeda do recenzji. To jest kolejny z ich samochodów, w którym ja jeżdżę jako pierwszy. A jak się zachowuje w sytuacji, gdy jedziesz osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem na godzinę, na przykład za ciężarówką, a potrzebujesz wyprzedzić, no to kickdown. Do trzeciego biegu, widzieliście jaka redukcja? Z siódemki do trójki, gigantyczna redukcja, o cztery przełożenia sobie zrzucił. Przy czym przy tej redukcji absolutnie nie był brutalny, odbyło się to w sposób płynny i bez szarpnięć. Przed nami S K, tym razem Kia Ceed jeden pięć T G D I sto czterdzieści koni. Tradycyjnie pięćdziesiąt sto dwadzieścia, aktualnie piąte przełożenie, to się pewnie za małą chwilkę zmieni. Właśnie, redukcja aż do dwójki, spójrzcie, przy kickdownie. Tryb normal, po małej chwili sto dwadzieścia, szalenie dynamiczny jak na sto czterdzieści koni, tak to mogę powiedzieć. Przy stu dwudziestu na piątym przełożeniu dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów na minutę, dobra wartość, długie biegi. Jak to będzie przy redukcji? No to użyję sobie łopatek, co robię rzadko, doskonale wiecie, że lubię jak automat sam zmienia biegi, no ale żeby Wam pokazać, jakie są prędkości obrotowe, to już redukuję. Przy stu dwudziestu na szóstce prawie trzy tysiące, przy piątce jest to trzy i pół tysiąca, a dalej nie będę redukował. Szóstka, siódemka i wrócę do trybu automatycznego. Jeśli chodzi o lane assist, to te interwencje są bardzo delikatne, łagodne. Kilkukrotnie piknie i delikatnie próbuję skontrować kierownicą. Nie jest to tak niebezpieczne jak w mojej i trzydzieści, gdzie te interwencje są szalenie brutalne. A jak to jest z hałasem, to ja już milknę. Generalnie słyszę powietrze opływające samochód. Jeśli chodzi o szumy dochodzące z nadkoli, bo wielokrotnie czytałem, że ten samochód jest strasznie głośny, jeśli chodzi o szumy dochodzące z nadkoli, to rzeczywiście bardziej słyszę toczące się opony tylne, aniżeli przednie, ale nie jest to przesadny hałas. Już milknę. Średnio około sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa decybele. Przy stu dwudziestu absolutnie nie jest głośno. Jak jest powyżej stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu, to nie odpowiem, bo nie mam takiej drogi, żeby to sprawdzić. Prowadzenie poprawne. Jak na niski samochód to spore wychyły karoserii, ale trzyma się drogi jak najbardziej prawidłowo. stuczterdziestokonny Ceed to nie jest sportowiec, ale tryb sportowy posiada. A jak posiada tryb sportowy, o właśnie w tej chwili na czerwono się tutaj zaświecił sport, to za chwilkę zrobimy próbę dynamiki pięćdziesiąt sto dwadzieścia w trybie sportowym. Mam zgodę dealera, bo jak widać niewielki przebieg, a muszę dokonać poważnej próby, więc już ją wykonuję. Za małą chwilkę moja prawa noga powędruje w podłogę. O właśnie już.
Myślę, że minimalnie lepiej niż w trybie normal. Jakiejś oszałamiającej różnicy nie było w trybie sport, ale troszeczkę ten samochód się lepiej zebrał. Czy skrzynia ma laga? Osobiście za bardzo tego nie zauważyłem. To coś, co zauważyłem, taka mikroskopijna zwłoka. Ta zwłoka doprawdy to są ułamki sekundy. Nie nazwałbym tego lagiem, zmienia płynnie, nie gubi się, nie szarpie i lagiem bym tego nie nazwał, także absolutnie żadnych zastrzeżeń do pracy tej przekładni. Tym razem Ceed na dziurach. Powiem tak, średnio głośna praca zawieszenia. Nic nie dudni, ale nie jest to tak absolutnie cichutko jak w niektórych innych samochodach. Mam na myśli pracę samego zawieszenia, natomiast wewnątrz wszystko spasowane jak najbardziej w porządku. Nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy i nastawy raczej ze wskazaniem na sztywne. Kolejny odcinek wyboisty, tym razem ten w kotlinie z Trylinki. Trylinka, Kocie Łby, Studzienki. I powiem, że tu jest ciszej aniżeli na tych głębokich wyrwach tam w okolicach Jarocina. Robię drugi przejazd po innym odcinku, żeby dokładnie sprawdzić głośność tego zawieszenia. Powiem tak, klasowy średniak, jeździłem wieloma cichszymi samochodami, mam na myśli kompakty aniżeli Ceed, ale nie jest tu jakoś przesadnie głośno i na takiej trylince jest ciszej niż na głębokich dziurach w jezdni. Tak prezentuje się Ceed wieczorową porą, jakie ładne ledy, prawda? Szkoda, że tylko ledy do jazdy dziennej. W tym konkretnym egzemplarzu niestety nie ma ledowego oświetlenia i to jest jedyna rzecz, której mi w tym Ceedzie brakuje. Jest on na tyle dobrze wyposażony, że gdyby miał ledy, zarówno mijania, jak i drogowe, nic więcej bym nie potrzebował, nawet bym nie potrzebował matrixów, oczywiście matrixów w nich nie ma. Już włączam krótkie, zobaczycie, jak to wygląda. Właśnie, jakie ładne ledy, szkoda, że tylko dzienne. Światła mijania lub jak kto woli krótkie nie są ledowe i już uruchamiam światła drogowe lub jak kto woli długie. I już pokazujemy, jak świeci się nowy Ceed z tyłu. Tak to wygląda, a ja już uruchamiam awaryjki i nacisnę stop. Tak wygląda Ceed wewnątrz wieczorem. Ładnie na czerwono świeci nam się panel klimatyzacji, na czerwono podświetlone przyciski szybkiego dostępu. Tutaj informacja, w którym położeniu znajduje się dźwignia zmiany biegów, również na czerwono. To wszystko nadaje sportowego charakteru, choć wiadomo, to nie sportowiec. Podświetlone sterowniki wszystkich czterech elektrycznie sterowanych szyb, a przycisk do obsługi elektrycznie sterowanych lusterek nie jest podświetlony, bodajże w Picanto było tak samo. Dodam jeszcze, że przyciski na wielofunkcyjnej kierownicy również są podświetlone na czerwono, a jeśli chodzi o oświetlenie wnętrza, to jest ono realizowane za pomocą trzech lampek żarówkowych o dużej mocy, wszystko ładne, czytelne. Sterowanie przednim oświetleniem uruchamia lampkę tylną, a osobno możemy sobie lampkę tylną uruchomić za pomocą tego przycisku. Obraz z kamery cofania wieczorową porą. Nie musisz ustawiać dźwigni automatu w pozycję R. Wystarczy, że naciśniesz ten przycisk, który od razu uruchomi kamerę tylną. Wszystko czytelne, widoczne, przyzwoita jakość. Ile spala nowy Ceed?
W tym momencie sto kilometrów, odkąd nim jeżdżę, sześć przecinek pięć litra, ale miejcie na uwadze, że łączny przebieg to sto czterdzieści dwa kilometry, samochód nie jest jeszcze poukładany, żeby nie powiedzieć nie jest dotarty. Jazda recenzyjna też rządzi się swoimi prawami. Nie wiem, jakie przekłamanie komputera, jeżeli zero przecinek jeden litra, tak jak u mnie w i trzydzieści, no to jest sześć przecinek sześć, jeżeli zero przecinek trzy, tak jak w mojej żony Exceedzie, no to sześć przecinek osiem. Myślę, że jest to jak najbardziej akceptowalna wartość dla nowego samochodu. Za oknami, jak widać, zgoła inna aura jak wczoraj czy przedwczoraj. Dorzucę, że wycieraczki automatyczne z czujnikiem deszczu to również standard dla wersji M. I szybciutko przesiadłem się do Exceeda mojej żony, jeden pięć T G D I sto sześćdziesiąt sześć biegowy manual, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa kilometry od resetu, sześć przecinek trzy litra, przekłamanie komputera na poziomie zero przecinek trzy litra, czyli sześć przecinek sześć litra. Wspomnę, że moja żona jeździ generalnie tylko dookoła komina Kotlin, Jarocin, Pleszew. Czasami odcinki czterdziestokilometrowe w jedną stronę Kalisz, Ostrów Wielkopolski. Innej trasy ten samochód nie widzi. Dodam jeszcze, że Exceed rok dwa tysiące dwudziesty drugi, telewizor znacznie gorszy niż w nowym Ceedzie. Czas zatem podsumować tego Ceeda. Powiem, że samochód nie ma żadnych większych wad. Nie wyróżnia się też przesadnie w tłumie, żadnych słabych punktów, żadnych mega fajerwerków. Wykonany z dobrej jakości materiałów, mogłyby być lepsze. Ergonomia na wysokim poziomie, może gdzieniegdzie mogła być ciut lepsza. Spalanie akceptowalne, może mogło być nieco niższe, ale absolutnie słabych punktów nigdzie w tym samochodzie nie widzę. Jest odpowiednio przestronny, ale jeździłem większymi. Kufer ma duży, widziałem samochody z większym kufrem. Żadnych słabych punktów. Pamiętacie takiego kompakta od pięćdziesięciu lat produkowanego we Wolfsburgu? Kiedyś oni mówili, że on w żadnej kategorii nie jest prymusem, ale w każdej jest w czołówce. I dokładnie jest tak w tej chwili z nowym Ceedem. Ten samochód spokojnie może się mierzyć z Golfem jak równy z równym. W żadnej kategorii nie jest prymusem, ale absolutnie w każdej jest w czołówce. stuczterdziestokonny wariant jest w zupełności dynamiczny do sprawnego przemieszczania się z punktu A do punktu B. Nie jest to na pewno samochód klasy G T I, ale nie wymagajmy tego od normalnego rodzinnego Ceeda. Ile zatem kosztuje nowy Ceed? Stukonna odmiana z litrowym silnikiem pod maską w wersji S to wydatek rzędu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu złotych. stuczterdziestokonny jeden pięć T G D I z sześciobiegowym manualem w wersji S startuje od stu dwóch tysięcy czterystu złotych. Prezentowana stuczterdziestokonna wersja M z siedmiobiegowym D C T to wydatek sto szesnaście tysięcy czterysta złotych i dla mnie jest to dobra cena, brakuje mi tylko jednej rzeczy – LEDowych świateł. Jeżeli w tej konfiguracji i w tej cenie byłyby w pełni LEDowe światła, to nie muszę mieć na pewno G T Line'a. W tym miejscu pragnę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować firmie Kia Nowicki Kalisz. Wam dziękuję za uwagę i do następnego, cześć.